Zrobimy gnocchi z frytek. O, zobacz, naprawdę, to jest z frytek. Zjedzmy. Mm. Ten sosik dobry, jaki dobry. Mm. Biorąc pod uwagę, że zrobisz to w jakieś dziesięć minut max, nawet nie, to chyba grubo, co? Co zawsze zostaje w maku, jak się je mak zestaw? Zawsze zostają frytki. Od dziś nigdy już nie wyrzucisz frytek, bo zrobisz z nich co? Gnocchi. Powiesz, że to niemożliwe? Udowodnię ci, że możliwe. Potrzebujemy tak. Paczki fryteczek z maczka. Zimne. Taką paczkę to są średnie, Anna?
Pani mi mówi, że duże.
Duże. Do blendera. Miksujemy je. O, ale w ogóle pachną. <laughs> Zobacz, jak pachną McDonaldem. Zobacz. <laughs> Nieźle, co? Uwaga, jajko. Jedna sztuka. O. Zmiksuję jeszcze raz, żeby miały konsystencję papki. To będzie zajebiste, to co tu kryć. Przekładam moją masę frytkową do miski. Gotowe. Nie jest gotowe, nie, kłamałam. Tu mam zmiksowane frytki z jajkiem. Do tego mąka. Mąki tak na oko. Dajmy tyle. Jakieś jedna czwarta szklanki do dwóch trzecich szklanki mąki. Mm, tak to powinno wyglądać. Przekładamy na deskę. No i złoto. Przekroję to na pół. Wyroluję dwa wałeczki. Mm. Jeden wałeczek i drugi. <laughs> Cycek mi wystaje, a ty mi nic nie mówisz. Jak to zwykle bywa i w tym przypadku są dwie szkoły, falenicka i otwocka. Możecie sobie pokroić po prostu kluski. Demonstruję. Siup, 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 siup. Lub pokroić. Włoski myk teraz można zrobić. Widelcem ją tak trochę, o, przetoczyć i wtedy jest taką gnocką. Nie wiem, czy tak się to deklinuje, ale wyszło, że jest gnocką. O! No i pięknie. Mamy gotowe kluski. Teraz musimy je ugotować. Jakieś pięć minut w osolnym wrzątku. Sos to pomidory i śmietana. Tylko i wyłącznie. Sru. Slow yeah. Uuu. No jest to food porn. Popatrz na to. O, tak to wygląda. Teraz, jak Włosi. Rukola, parmezan. I gotowe. Uwierzysz? To są frytki. Z tego robisz to. I to jest dopiero recykling. To jest dopiero recykling.